HurtonTV i dzisiaj Kenik. A jeśli chodzi o Kenika, to nowa, no od jakiegoś czasu już obowiązująca aplikacja mobilna i o tym porozmawiamy chwilę. Zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o markę Kenik, dotychczas obowiązywała jedna aplikacja o nazwie uCloud Cam. Występowała też jej wersja z dopiskiem HD, która była przeznaczona na urządzenia o wyższej rozdzielczości, czyli tablety bądź telewizory z Androidem. Natomiast ta aplikacja została zmieniona i to było już jakiś czas temu, ale z tego, co obserwujemy, nie wszyscy jeszcze się zorientowali, że jest ta nowa aplikacja. Chmury, jeśli chodzi o urządzenia, zostały przeniesione na nowe serwery, jest nowa domena Kenika. Także o tym dzisiaj. Nowa aplikacja nosi nazwę podobną, natomiast nazywa się dokładnie uCloudPro i taką też należy pobrać, czy to ze sklepu Play, jeśli chodzi o platformę Android, czy też Apple Store, jeśli chodzi o iOS-a. Nie występuje już aplikacja z dopiskiem HD, ta obsługująca wyższe rozdzielczości, bo po prostu obsługa wyższych rozdzielczości została już zaimplementowana w tą podstawową wersję, także z powodzeniem można ją instalować na tabletach bądź telewizorach. Ok, tyle jeśli chodzi o nazewnictwo, to skąd pobrać aplikację. No natomiast jeśli chodzi o migrację, no bo dotychczas jeśli posiadaliśmy tą starszą wersję uCloud Cam i chcemy przejść do uCloudPro, nie ma w tym nic trudnego. Zrobiliśmy taką funkcję migracji. Jest ona wbudowana w tą nową aplikację. Teraz, tak jak widzicie na ekranie, no mam dwie ikonki. Ikonkę do starej aplikacji, skrót i skrót do nowej aplikacji uCloudPro. Też już podpisana w samej ikonie jako Kenik. Włączymy sobie ją. I jeśli chodzi, może zacznijmy o takie przejście, jeśli mieliście już tam wiele urządzeń dodanych do swojego konta, w jaki sposób sobie zaimportować te urządzenia ze starego serwera na ten nowy, do tej nowej aplikacji. No wystarczy wejść tutaj w tą pozycję urządzenia. Mamy tutaj taki kwadracik ze strzałeczką i tutaj żadna skomplikowana sprawa, podajemy swój login. I tutaj podkreślam, że to login, a nie adres mailowy, za pomocą którego rejestrowaliśmy się dawniej tam na serwerach Kenika. Tylko musimy znać swój login. No możemy go sprawdzić, jeśli jesteśmy zalogowani w tej starej aplikacji. Wpisujemy tutaj login, hasło, logujemy się, wybieramy później urządzenia, które chcemy zaimportować do tej nowej wersji i to tyle. Urządzenia się przenoszą, mamy do nich dostęp. Jeśli chodzi o taką kwestię podstawową, jak widzicie, ja jestem tutaj zalogowany na moje konto, natomiast aplikacja sama w sobie, i może sobie tak zrobimy, aplikacja sama w sobie umożliwia trzy tryby pracy. Czym się różnią od siebie? Może taki najbardziej ważny tryb, czyli ten tryb właściwy, zalogowany użytkownik z założonym kontem na kenikp2p.com dostaje pełne uprawnienia, jeśli chodzi o dodane urządzenia. Dodawane urządzenia są przypisywane do jego konta, także jakaś osoba postronna, mająca w jakiś sposób dostęp do czy to QR kodu, czy numeru chmury w postaci ciągu znaków, Nie doda sobie już tego urządzenia do swojej aplikacji, nieważne w jakim trybie. Natomiast my z poziomu takiego zalogowanego użytkownika możemy te urządzenia, które mamy dodane, udostępniać kolejnym użytkownikom, wpisując po prostu ich adres mailowy, którym zostali zarejestrowani w aplikacji. Przy udostępnianiu dodatkowo mamy fajną opcję, bo możemy sobie wybrać, co chcemy udostępnić, czyli no nie wiem, jeśli mamy 32-kanałowy rejestrator, nie wiąże się to z tym, że udostępniamy od razu wszystkie 32 kanały, możemy sobie te kanały dobrać i udostępnić jakiejś osobie, czy to na chwilę, czy na cały czas, wybrane po prostu kanały, wybrany podgląd i do tych innych ta osoba dostępu nie będzie miała. Jeśli chodzi o tryb gościa, tryb gościa umożliwia dodawanie urządzeń bez powiązywania z żadnym kontem, no bo nie jest to konto, jest to gość. Natomiast tam jesteśmy pozbawieni udostępniania urządzeń. Mamy funkcję, tak jak i w tym trybie zalogowanym, tym pełnym, mamy funkcję dostępu do alarmów, czyli do pushy. Możemy sobie je powłączać, powybierać, z których kamer jakie alarmy mają nam jako pushe przychodzić na aplikację. I oprócz tego jest jeszcze ten tryb niezalogowany, który ma najmniej możliwości, bo nie ma w nim też alarmów, nie ma udostępniania. No jest taki czysto podglądowy. Jeśli ktoś potrzebuje, może go w jakiś sposób wykorzystać. No jest taka możliwość. Ok, nie pozostaje nam nic innego tak naprawdę jak dodanie sobie rejestratora. Tutaj mam jakiś rejestrator do aplikacji. Zobaczymy, w jaki sposób to działa i co możemy zrobić dalej po dodaniu tego urządzenia. Tak jak widzicie w ustawieniach sieciowych, w pozycji P2P, tak jak to zawsze było, mamy opcję wyświetlania numeru seryjnego, QR kodu. Jeśli chodzi o to, co doszło w tych nowych wersjach rejestratorów, jest jedna pozycja dodatkowa, która wcześniej w tych starszych urządzeniach nie występowała, jest to kod weryfikacyjny. No, służy on do kolejnej tam weryfikacji, kolejne jest to zabezpieczenie przed niepowołanym dostępem do naszej chmury. Natomiast skanując kod, czy to z pozycji właśnie rejestratora, posługując się kodem QR, czy też z pozycji web panela, no nie trzeba go wpisywać, jest on dodany do tego QR kodu, do tej formy graficznej, także po zeskanowaniu, co sobie zresztą zaraz sprawdzimy, mamy tutaj urządzenia, weźmiemy sobie plusik, zeskanujemy sobie ten kod. I tak jak widzicie, kod weryfikacyjny został tutaj zakropkowany, ale jest on wypełniony, bez problemu go urządzenie sczytało z tego web interfejsu, no, interfejsu lokalnego rejestratora. Nazwiemy sobie rejestrator NVR, właściwie tyle, dyskietka. Mamy urządzenie zapisane, chwilę nam tutaj pokręci, jest dodany NVR, możemy kliknąć, bezpośrednio przejść sobie w widok na żywo. Tutaj trzy kamery dodane, jak widzicie, od razu działają. Jest pokazana ewentualna detekcja ruchu, to czy Rejestrator nagrywa i już od razu też przyszło mi powiadomienie, także skoro przyszło powiadomienie, płynnie sobie przejdziemy do alarmów, zobaczymy, jak to wygląda. Tak jak widzicie, mamy kartę alarmów i wszystkie powiadomienia, które ewentualnie z danych kanałów rejestratora sobie zaznaczymy, które byśmy chcieli, żeby były dostarczane do naszego telefonu, do naszej aplikacji, tutaj będą się znajdowały. Jeśli chodzi o same ustawienia tych alarmów, bo nie chcielibyśmy na przykład z danego kanału dostawać, nie wiem, detekcji ruchu. Przykładowo wejdziemy sobie tutaj w ten pierwszy. Możemy tą detekcję ruchu odznaczyć, ale na przykład interesowałoby nas, nie wiem, wejście w obszar, także tylko takie wejście w obszar sobie zaznaczymy i tylko takie powiadomienia będą dostarczane. Tutaj ważne, żeby zapisać tą dyskietką. I tyle. Ja włączę sobie z powrotem tutaj detekcję ruchu, zaznaczę push, bo tak naprawdę wszystkie te powiadomienia możemy sobie od razu zaczęły znowu przychodzić. Wszystkie te powiadomienia możemy sobie zaznaczyć, natomiast jeśli chcielibyśmy wyłączyć na jakiś czas po prostu, bez jakiejś głębszej konfiguracji, dostarczanie tych powiadomień, żeby nas telefon nie denerwował, nie irytował, tak jak to w tej chwili ma miejsce. Przechodzimy sobie do ustawień, mamy powiadomienia, mamy taki tryb DND, nie przeszkadzać po prostu, zaznaczamy, mamy ciszę, święty spokój, te powiadomienia nie są dostarczane. Ok, to urządzenie, które sobie zeskanowaliśmy, teraz dodaliśmy do aplikacji, zostało dodane do mojego konta kenikowego i stąd też możemy sobie to urządzenie udostępnić. Mamy tutaj taką kartę udostępnianie. W tej chwili jest puste, ale może udostępnimy rzeczywiście to urządzenie. Przejdziemy sobie do niego, tu mamy trzy kropeczki, udostępnij, udostępnij znajomym mamy przycisk i tutaj mamy to, co mówiłem, czyli możemy sobie odznaczyć kanały i na przykład zaznaczyć tylko kanał pierwszy, drugi i tylko do tego ta osoba, której udostępnimy, będzie miała dostęp. Wpiszemy sobie tutaj może mail Dominika, znaczy to jest ten mail ogólny, jeśli chodzi o pomoc techniczną, .pl. Wyszukiwanie. Jest taki użytkownik. Gdyby takiego użytkownika nie było zarejestrowanego w systemie, no na serwerze Kenika, taka informacja tutaj zostałaby wyświetlona, byłaby możliwość wysłania mu z tego poziomu maila od razu z zaproszeniem do rejestracji. Natomiast tutaj taki mail się znalazł, klikamy, znaleziono konto i właściwie mamy to udostępnione, czeka na akceptację. Ok, w momencie takiego wpisania maila, wciśnięcia udostępnij, użytkownik, któremu udostępnia, widzi komunikat o tym, że ktoś chce mu udostępnić urządzenie. Widzicie ten komunikat w tej chwili na ekranie. W tej chwili czekam tak naprawdę, aż Dominik kliknie akceptuj.
Zaakceptował. Mamy na zielono zaakceptowaną, także takie urządzenie zostało właśnie udostępnione do tego drugiego konta. I teraz tak, jeśli jesteśmy w sytuacji takiej, że ok, chcemy komuś udostępnić urządzenie, oprócz tego, że chcielibyśmy wybrać te kamery, których ta osoba ma nie widzieć, mało tego, mamy taką opcję harmonogramu, kiedy to urządzenie ma być dostępne, w jakie dni tygodnia, w jakich okresach czasowych. Także pełna dowolność tutaj konfiguracyjna takiego udostępniania. Mało tego, możemy zablokować zdalne odtwarzanie, dostęp do alarmów i tak dalej. Myślę, że jak najbardziej przydatne funkcje, tym możecie się pobawić. Tyle jeśli chodzi o udostępnianie. Ok, tyle jeśli chodzi o aplikację, natomiast całe zmiany związane z przeniesieniem tej aplikacji na inne serwery spowodowały też również zmianę domeny Kenika, ta, którą znaliście do tej pory, strona logowania do urządzeń w chmurze. Było to kenikp2p.eu. Jak najbardziej działa ona do tej pory, obsługuje te wszystkie starsze urządzenia. Natomiast nowa domena, ta z tym nowym kontem, które stworzyliśmy w nowej aplikacji, to kenikp2p.com. No i tutaj mamy możliwość zalogowania się naszym loginem i hasłem. Ważna uwaga, że jeśli chodzi o tą stronę, ten dostęp działa również na przeglądarkach wszystkich innych, oprócz też Internet Explorera, także nie trzeba tego Internet Explorera poczciwego męczyć. Możemy z powodzeniem za pomocą Chroma się zalogować. Co właśnie zrobimy w tej chwili? Zalogujemy się. Ok, wpisałem swój login i hasło, natomiast tutaj jeszcze ważna uwaga, jeśli chodzi o te przeglądarki inne aniżeli Internet Explorer, macie tutaj na dole do pobrania plugin, jego należy zainstalować, wtedy no, wszystkie urządzenia działają wraz z podglądem bez problemu, jeśli chodzi o Chroma, Operę, czy też Firefoxa, czy inne przeglądarki. Jak widzicie, po zalogowaniu mamy dostęp, no w tym przypadku moim jedno w tej chwili urządzenie, ale jeśli takich urządzeń do konta mamy dodanych wiele, bądź ktoś je nam udostępnia, to tutaj się one pojawią. Dzięki temu panelowi mamy dostęp m.in. do pełnej konfiguracji urządzeń w postaci normalnego web panela, takiego jak logowalibyśmy się w sieci lokalnej do urządzenia. Po wciśnięciu tego oczka tutaj ładuje nam się strona, robi nam się takie połączenie przez chmurę, pełne ustawienia, jeśli chodzi o rejestrator, czy też kamery mamy dostępne. Możemy taką instalację zdalnie sobie przekonfigurować, sprawdzić, co się dzieje, czy to dodać kamery, zedytować coś, no to już kwestia potrzeby. Możemy oczywiście zmodyfikować nasze urządzenia, jeśli chodzi o nazwę. Wtedy ta nazwa też zostanie zmieniona w samej aplikacji. Możemy z tego miejsca, jeśli nam wygodniej, zamiast bawić się telefonem, udostępnić urządzenie dalej. I tak jak mówię, urządzenia Udostępnione przeze mnie. Też tutaj mamy dostęp do tej tabeli. Ale wszystkie te, które ktoś nam udostępnia i raczej taką praktykę powinniśmy stosować, instalując u docelowego, ostatecznego takiego klienta jakiś sprzęt. No raczej wskazane by byłoby założyć mu konto jego własne, prywatne na kenikp2p.com, zainstalować mu aplikację w telefonie i ewentualnie wtedy w razie potrzeby, żeby to on udostępnił nam jako instalatorom takie urządzenie, jeśli jest jakaś awaria, jeśli coś trzeba przekonfigurować, coś trzeba sprawdzić. Wtedy w naszym panelu udostępnionych przez kogoś urządzeń mamy dostęp, możemy to wszystko zrobić. Tyle jeśli chodzi o te zmiany serwerowe, domenowe, nazwy aplikacji. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz dość istotna, która pojawiła się w samej aplikacji i mam nadzieję, że będziecie z niej jako użytkownicy korzystali. Natomiast chodzi o funkcję nazwaną opinie klientów. Wchodzimy sobie w ustawienia i tutaj mamy taką rubrykę jak opinie klientów. Mamy tytuł problemu, krótki opis, z czym wystąpił problem. Natomiast funkcja ta nie służy do niczego innego, jak po prostu zgłaszania ewentualnych rzeczywiście, tak jak ma nazwę, problemów, które pojawiają się czy to ze sprzętem Kenika, kamerami, rejestratorami, czy też z samym oprogramowaniem w postaci VMS-a, uCloudPro, dostępem przez serwery i tak dalej. Natomiast też jak najbardziej nie musicie zgłaszać tylko problemów, bo takie mam nadzieję, że nie będą występować. Natomiast jeśli macie jakieś pomysły na rozwój aplikacji, brakuje Wam jakiejś funkcji, coś chcielibyście inaczej rozwiązać, coś widzicie inaczej, że powinno być w innym miejscu, jak najbardziej jest to miejsce właściwe do tego, żeby takie rzeczy zgłaszać, te swoje pomysły, ewentualne usterki. Takie feedbacki będą trafiać do nas, my oczywiście będziemy w sposób należyty reagować, ewentualnie rozpatrywać wszelkie zmiany, jak to zrobić tak, żeby wszystkim odpowiadało. Chyba tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Pokrótce poruszone kwestie zmian w Keniku, jeśli chodzi o serwery. Niebawem więcej materiałów o Keniku jak najbardziej, bo też szykuje się jeszcze kilka nowych zmian. Ja zapraszam do subskrybowania kanału, polubienia filmu. Oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was i to w niej również możecie napisać to, co byście chcieli, to, co Was trapi. No i widzimy się w przyszłym tygodniu o godzinie 18 w czwartek na HurtonTV. Do zobaczenia.